W lipcowym słońcu, które bezlitośnie prażyło zniszczone wojną ulice Mosulu, unosił się kurz i pozorna cisza. Lecz pod tą powierzchnią spokoju kryła się tajemnica, za którą Amerykanie gotowi byli zapłacić fortunę. W jednej z willi, pośród zwykłych domów, schronienie znaleźli Udaj i Kusaj Husajn. Synowie dyktatora, niegdyś panowie życia i śmierci w Iraku, teraz byli tylko cieniami dawnej potęgi, zaszczutymi i ukrywającymi się od dnia, w którym upadł Bagdad. Mimo to polowanie na nich nigdy nie ustało. Gdy w końcu żołnierze sił specjalnych otoczyli budynek, nie padły słowa o poddaniu się. Zamiast tego z okien posypał się grad kul, rozpoczynając desperacką obronę. Przez 6 długich, brutalnych godzin willa drżała od eksplozji i nieustannego terkotu karabinów, a dym i pył zasnuły całą okolicę. Kiedy zapadł zmierzch, a strzały wreszcie ucichły, nad zgliszczami zapadła martwa cisza. W ruinach domu, wśród potrzaskanych mebli i betonu, leżały ciała synów Saddama. Linia krwi dyktatora została brutalnie przerwana. W kurzu upadającego reżimu, gdy ucichły pierwsze strzały, powietrze wypełniła gęsta, wyczekująca cisza. 20 marca 2003 roku wojska Stanów Zjednoczonych przekroczyły granice Iraku z jednym celem – obalić Saddama Husajna. W ciągu zaledwie kilku tygodni Bagdad padł, a wraz z nim cały aparat państwowy. W chaosie zniknął sam dyktator oraz jego dwaj synowie, Udaj i Kusaj. Udaj, urodzony w 1964 roku, był pierworodnym synem Saddama i jego naturalnym dziedzicem. Jednak jego nieokiełznana brutalność niepokoiła nawet ojca. W 1988 roku podczas przyjęcia na oczach gości zatłukł pałką na śmierć osobistego kamerdynera Saddama. Ten akt sprawił, że ojciec odsunął go od siebie, lecz nie pozbawił władzy. Udaj wciąż kontrolował irackie media i Komitet Olimpijski, pławiąc się w luksusie i terroryzując otoczenie. Oskarżenia o gwałty, torturowanie sportowców i mordowanie każdego, kto stanął mu na drodze, były na porządku dziennym. Jego młodszy brat Kusaj, urodzony w 1966 roku, unikał rozgłosu, lecz dzierżył w rękach znacznie większą realną władzę. To on nadzorował służby wywiadowcze, tajną policję i kluczowe operacje wojskowe. Dowodził elitarną Gwardią Republikańską oraz specjalną organizacją bezpieczeństwa. Po wojnie w Zatoce Perskiej w 1991 roku to właśnie Kusaj krwawo stłumił powstania, w których zginęły tysiące Irakijczyków. W chwili amerykańskiej inwazji to on, a nie Udaj, był postrzegany jako prawdopodobny następca Saddama. W kwietniu 2003 roku, zaledwie kilka tygodni po upadku Bagdadu, Amerykanie desperacko poszukiwali ludzi, którzy przez lata pomagali Saddamowi rządzić strachem.
Aby ułatwić żołnierzom identyfikację celów, dowództwo wpadło na osobliwy pomysł – talię kart do gry. Na każdej karcie widniała twarz członka najbliższego kręgu dyktatora. Im wyższa ranga, tym ważniejsza karta. Sam Saddam był asem pik. Udaj, starszy syn, został asem kier, a Kusaj, cichszy, lecz bardziej niebezpieczny, asem trefl. Rząd Stanów Zjednoczonych wyznaczył za głowy braci gigantyczną nagrodę – 15 milionów dolarów za Udaja i 15 milionów za Kusaja. Łącznie 30 milionów dolarów, jedna z największych sum, jakie kiedykolwiek zaoferowano za czyjekolwiek schwytanie. Z nieba spadały ulotki, ich twarze zdobiły mury w całym kraju, a Irakijczykom obiecywano bogactwo przekraczające najśmielsze marzenia. Mimo to, mimo tysięcy amerykańskich żołnierzy na ziemi, bracia przepadli bez śladu. Amerykanie przeszukiwali domy, meczety i przesłuchiwali dziesiątki osób. Przeczesywali Tikrit, Bagdad i inne miasta, gdzie mogli ukrywać się lojaliści reżimu. Ale po braciach nie było ani śladu. Wyglądało to tak, jakby rozpłynęli się w powietrzu. Szeptano, że uciekli do Syrii lub znaleźli schronienie u plemiennych przywódców. Inni wierzyli, że zeszli do podziemia, przemieszczając się z kryjówki do kryjówki. Tymczasem oni skierowali się na północ, do Mosulu, drugiego co do wielkości miasta Iraku, położonego niedaleko granicy z Syrią. To był przemyślany wybór. Mosul od lat stanowił bastion partii Baas, a wielu jego mieszkańców wciąż popierało obalony reżim. Miasto było pełne lojalistów, którzy nienawidzili amerykańskiej inwazji i byli gotowi pomóc rodzinie Saddama. Było to miejsce, w którym ludzie potrafili dochować tajemnicy. Idealna kryjówka. Początkowo Udaj i Kusaj przebywali w różnych bezpiecznych domach, nieustannie zmieniając lokalizację, by uniknąć namierzenia. O ich położeniu wiedzieli tylko najbardziej zaufani ludzie, ci, którzy współpracowali z reżimem lub mieli osobiste powiązania z rodziną. Doskonale zdawali sobie sprawę z ryzyka, ale lojalność, a może strach, kazały im milczeć. W końcu bracia osiedli w domu człowieka imieniem Nawaf al-Zaidan, byłego biznesmena, który w przeszłości prowadził interesy z ludźmi z otoczenia Saddama. Willa Nawafa, położona w dzielnicy Al-Falah, nie rzucała się w oczy. Była duża, trzypiętrowa, otoczona grubym murem i zabezpieczona ciężkimi metalowymi drzwiami, ale z zewnątrz wyglądała jak wiele innych domów w tej części miasta. Nic, co mogłoby wzbudzić podejrzenia. W jej wnętrzu schronienie znaleźli jednak najbardziej poszukiwani zbiegowie w Iraku.
Kusaj przyprowadził ze sobą kogoś jeszcze, swojego 14-letniego syna Mustafę. Chłopiec był cichy i trzymał się zawsze blisko ojca. Nikt nie wie na pewno, dlaczego Kusaj zabrał go ze sobą. Być może dla ochrony, a może po prostu nie potrafił go zostawić. Ale obecność dziecka w kryjówce zwielokrotniała ryzyko. Nie chodziło już tylko o przetrwanie, chodziło także o ocalenie rodziny. W palącym słońcu Mosulu narastało napięcie, którego nie dało się już ignorować. Czas uciekał, a dla Nawafa al-Zajdana każda kolejna godzina stawała się ciężarem nie do zniesienia. W połowie lipca 2003 roku presja była już niemal fizyczna. Amerykańskie siły zacieśniały pętle wokół dawnego reżimu, polując na Saddama i jego synów, a obietnica wielomilionowej nagrody wisiała w powietrzu, zatruwając lojalność i podsycając strach. W głowie Nawafa zaczęły kłębić się wątpliwości. Być może bał się, że w końcu zostanie zdemaskowany, może stracił wiarę, że jego goście kiedykolwiek zdołają uciec, a może po prostu wizja pieniędzy, które mogły odmienić los jego rodziny, stała się zbyt kusząca. Niezależnie od powodu 21 lipca podjął decyzję, która miała na zawsze zmienić bieg wydarzeń. Tego dnia za pośrednictwem zaufanego człowieka skontaktował się z siłami amerykańskimi. Jego wiadomość była krótka i precyzyjna. Udaj i Kusaj Husajn ukrywają się w jego willi. Nie pozostawił miejsca na domysły, podając dokładną lokalizację, opisując budynek i potwierdzając, że synowie dyktatora wciąż są w środku. Postawił też jasne warunki. Chciał pełnej ochrony dla siebie i swojej rodziny oraz całej sumy obiecanej nagrody. Początkowo Amerykanie podeszli do informacji z dużą rezerwą. Otrzymali już dziesiątki fałszywych donosów, które prowadziły donikąd. Ale ten wydawał się inny. Źródło było pewne siebie, szczegóły się zgadzały, a powiązania Nawafa z dawnym reżimem dodawały jego słowom wiarygodności. Niewielki zespół zwiadowczy został natychmiast wysłany do Mosulu, by zweryfikować doniesienia. Żołnierze dyskretnie obserwowali okolice, z daleka przyglądali się willi i zbierali informacje wywiadowcze. Pod koniec dnia byli już niemal pewni, że bracia Husajn znajdują się w środku. Gdy tylko nadeszło potwierdzenie, amerykańskie dowództwo nie zmarnowało ani sekundy. Rozpoczęto przygotowania do operacji wojskowej na pełną skalę, zakładając, że nie będzie to ciche aresztowanie. Wręcz przeciwnie, spodziewano się, że synowie Saddama są ciężko uzbrojeni i gotowi walczyć na śmierć i życie. Plan zakładał błyskawiczne działanie: otoczyć dom, wezwać do poddania się i czekać na reakcję. Jeśli bracia złożą broń, zostaną pojmani żywcem. Jeśli nie, żołnierze mieli pełne upoważnienie, by zrównać budynek z ziemią.
Rankiem 22 lipca 2003 roku senne ulice dzielnicy Al-Falah miały zamienić się w pole bitwy. Cisza nie miała potrwać długo. W porannym słońcu spokojne ulice dzielnicy Al-Falah wstrzymały oddech. Coś nieuchronnego wisiało już w ciężkim irackim powietrzu. Około godziny 10 amerykańskie siły specjalne zajęły pozycję wokół willi, która miała wkrótce stać się polem bitwy. Była to precyzyjnie zaplanowana operacja, w której udział brali komandosi z elitarnej jednostki Delta Force, działający w ramach grupy zadaniowej Task Force 20. Ich misją było polowanie na najważniejsze postaci reżimu Saddama. Wsparcie zapewniali im żołnierze ze 101. Dywizji Powietrzno-Desantowej, znani ze swojej szybkości i skuteczności w działaniu. Na zewnątrz domu rozstawiono opancerzone Humvee i wozy bojowe Bradley. Nad dachami krążyły helikoptery gotowe do udzielenia wsparcia ogniowego, a na pobliskich budynkach snajperzy zajmowali dogodne stanowiska. Cały obszar został szczelnie zamknięty. Nikt nie mógł wejść ani wyjść. Cywilów szybko ewakuowano z ulic, by nie znaleźli się na linii ognia. Żołnierze użyli megafonów, wzywając po arabsku osoby wewnątrz do poddania się z podniesionymi rękami. Obiecywali im bezpieczne traktowanie, jeśli tylko złożą broń. Była to standardowa procedura mająca na celu uniknięcie niepotrzebnego rozlewu krwi. Ale z willi nie nadeszła żadna odpowiedź. Chwilę później ciszę przerwał gwałtowny huk wystrzałów. Pociski z wnętrza willi przeszywały okna i ściany, zmuszając Amerykanów do szukania osłony. Odpowiedzieli ogniem, próbując ocenić zagrożenie. Stało się jasne, że Udaj i Kusaj nie zamierzali się poddać. Wewnątrz willi bracia zorganizowali silną obronę, zajęli pozycje na wyższych piętrach, wykorzystując przewagę wysokości. Mieli do dyspozycji karabiny szturmowe, granaty i obfite zapasy amunicji. Był z nimi również syn Kusaja, Mustafa. Późniejsze raporty wykazały, że nastolatek także był uzbrojony. Amerykanie zdali sobie sprawę, że to nie będzie szybkie aresztowanie. To była regularna bitwa. Amerykanie rzucili do walki wszystko, co mieli pod ręką. Odpowiedzieli ogniem z karabinów maszynowych M249, granatników i wyrzutni rakiet AT-4. Gęsty dym zaczął wypełniać okolice, a w powietrzu wirowały odłamki szkła i kawałki betonu. Małe zespoły szturmowe próbowały wedrzeć się do budynku, licząc na szybkie zakończenie starcia. Ale im bliżej podchodzili, tym bardziej narastało niebezpieczeństwo. Każda próba zbliżenia się do drzwi frontowych lub bocznych kończyła się zderzeniem ze ścianą ognia. Po blisko godzinie intensywnych walk dowódcy amerykańscy zrozumieli, że potrzebują znacznie większej siły ognia. Bracia nie zamierzali się poddać. Task Force 20 wezwało natychmiastowe wsparcie lotnicze i cięższą broń.
Wkrótce nad domem zagrzmiał charakterystyczny dźwięk wirników. Śmigłowce szturmowe Apache ze 101. Dywizji Powietrzno-Desantowej okrążyły willę. Jeden z Apaczów namierzył drugie piętro pociskiem Hellfire. Chwilę później nastąpił start. Rakieta z potężną siłą uderzyła w górną kondygnację budynku, a niebo rozświetliła potężna eksplozja. Część drugiego piętra zawaliła się, ale nawet po tym potężnym uderzeniu strzały nie ustały. Strzelcy wewnątrz wciąż odpowiadali ogniem, odmawiając kapitulacji. Było jasne, że poruszają się po domu, przechodząc z jednego pomieszczenia do drugiego, używając mebli jako osłony i wykorzystując każdą broń, jaka im pozostała. Byli biegli w walce miejskiej i wiedzieli, jak utrzymać pozycję obronną. Wystrzelono kolejny pocisk Hellfire, tym razem wycelowany w dach. Uderzenie było niszczycielskie, ale dom wciąż nie zamilkł. W miarę jak bitwa się przeciągała, rosło ryzyko dla amerykańskich żołnierzy. Kilku z nich odniosło rany podczas operacji. Niektórzy zostali trafieni przez strzelców ukrytych w oknach i na drugim piętrze. Inni zostali zranieni odłamkami granatów i betonu, gdy rakiety i kule rozbijały budynek. Kilku żołnierzy musiało wyczołgiwać się pod ostrzałem, podczas gdy ich koledzy odciągali rannych w bezpieczne miejsce. Medycy opatrywali ich na miejscu za osłoną pojazdów opancerzonych. Mimo chaosu operacja trwała. Rannych ewakuowano i wezwano kolejne posiłki. Dowódcy wiedzieli, że to musi się wkrótce skończyć, ale musiało zostać przeprowadzone do końca. Bitwa trwała ponad 6 godzin, stając się jedną z najdłuższych pojedynczych potyczek, z jakimi siły amerykańskie zmierzyły się od początku inwazji na Irak w marcu 2003 roku. Około godziny 16 strzały w końcu ucichły. Z wnętrza willi nie dochodził już żaden odgłos. Pył i dym opadły, odsłaniając zgliszcza. W ciszy, która nastała po godzinach walki, unosił się zapach prochu i spalonego betonu. Około 5 po południu, gdy ostatnie echa wystrzałów ucichły, amerykańscy żołnierze ostrożnie weszli do środka. Ruiny willi, ledwo trzymające się w posadach, stanowiły obraz całkowitego zniszczenia. Poruszali się powoli, krok za krokiem, sprawdzając każdy kąt w poszukiwaniu ukrytych pułapek lub jakichkolwiek oznak życia. Zagrożenie musiało zostać ostatecznie wyeliminowane. Przeszukując rumowisko na drugim i trzecim piętrze, natrafili na 4 ciała. Dwóch dorosłych mężczyzn, nastoletni chłopiec i jeszcze jeden, prawdopodobnie ochroniarz. Wszyscy zginęli w walce. Jeden z dorosłych miał ranę postrzałową głowy, ślad po ostatnich desperackich chwilach bitwy. Chłopiec nosił na ciele ślady wielu kul. Żołnierze natychmiast wykonali fotografię i przesłali je oficerom wywiadu.
To nie była zwykła operacja. Musieli mieć absolutną pewność, kim były ofiary. Zespoły wywiadu wojskowego przystąpiły do żmudnej pracy, porównując uzębienie, blizny, dokumentację medyczną i zdjęcia rentgenowskie. Analitycy badali rysy twarzy, strukturę kości i ślady po dawnych operacjach. Udaj, znany z charakterystycznego utykania po zamachu na jego życie, miał w nodze metalowe pręty. Kusaj z kolei posiadał w swojej kartotece zapisy o zupełnie innych urazach. Po starannych porównaniach nadeszły wyniki. To było oficjalne. Dwaj dorośli mężczyźni to Udaj i Kusaj Husajn. Nastoletniego chłopca zidentyfikowano jako syna Kusaja, Mustafę. Czwarta ofiara była ich ochroniarzem. 24 lipca 2003 roku, 2 dni po zaciętej wymianie ognia, rzecznicy amerykańscy zwołali konferencję prasową. Świat usłyszał nowinę. Aby rozwiać wszelkie wątpliwości, opublikowano drastyczne fotografie ciał. Decyzja ta wzbudziła kontrowersje. Część amerykańskich urzędników wierzyła, że to konieczny krok, by uciszyć teorie spiskowe i wysłać jasny sygnał lojalistom reżimu Saddama. Inni uważali to za przekroczenie granicy. W Iraku efekt był jednak natychmiastowy. Reakcje w całym kraju były skrajne i pełne emocji. W niektórych rejonach, zwłaszcza w Bagdadzie i na południu, gdzie nienawiść do Saddama była najsilniejsza, ludzie wylegli na ulicę. W geście radości strzelali w powietrze. Inni płakali, ale nie z żalu, lecz z ulgi. Dla nich śmierć synów dyktatora była prawdziwym początkiem końca. Ale nie wszyscy świętowali. W części północnego Iraku, na terenach o silnych powiązaniach plemiennych i baatistowskich, zapanowały szok i gniew. Niektórzy nie dowierzali wiadomościom, a plotki o sobowtórach rozchodziły się z ust do ust. Mówiono, że Amerykanie wszystko sfabrykowali. Jednak w miarę jak pojawiało się więcej zdjęć i dowodów, nawet najwięksi sceptycy zaczynali akceptować prawdę. W ciszy, która nastała po bitwie, pył powoli opadał, odsłaniając bezlitosny obraz zniszczenia. Rozpoczął się ostatni, ponury akt tej operacji. Gdy proces identyfikacji dobiegł końca, ciała braci przetransportowano drogą powietrzną do Bagdadu. Amerykanie za wszelką cenę chcieli uniknąć sytuacji, w której groby Udaja i Kusaja stałyby się miejscem kultu lub punktem zbornym dla rebeliantów. Dlatego pogrzeb musiał odbyć się w całkowitej tajemnicy. Kilka dni później, pod osłoną nocy, szczątki przewieziono do Tikritu, gdzie znajdował się rodzinny cmentarz Husajnów. Jednak zamiast publicznej ceremonii, pochówek odbył się w otoczeniu kordonu wojska i bez żadnych honorów.
Ziemia przyjęła ich w milczeniu. Groby pozostały nieoznaczone, ukryte przed światem. Zaledwie garstka ludzi była świadkiem tego wydarzenia, a jeszcze mniej znało dokładną lokalizację. W cieniu tych tajnych przygotowań życie jednego człowieka zmieniło się na zawsze. Nazywał się Nawaf al-Zaidan. Zaledwie kilka dni po nalocie, w równie dyskretny sposób, wypłacono mu pełną nagrodę w wysokości 30 milionów dolarów. Suma ta uczyniła go jednym z najlepiej opłaconych informatorów w najnowszej historii. Dla jego bezpieczeństwa amerykański wywiad natychmiast zorganizował mu i jego rodzinie wyjazd z Iraku. Mieli zniknąć bez śladu. Jego nazwisko nigdy nie zostało oficjalnie potwierdzone przez wojsko, ale z czasem wyciekło z irackich źródeł. To, gdzie trafił, pozostaje tajemnicą. Niektórzy twierdzą, że osiadł w Europie lub w jednym z krajów Zatoki Perskiej, rozpoczynając nowe życie pod zmienioną tożsamością. Inni mówią, że po prostu rozpłynął się w powietrzu, by nigdy więcej go nie widziano. Tymczasem w Mosulu willa była już tylko stertą gruzu. Ściany, rozerwane siłą eksplozji, odsłaniały wypalone wnętrza, a czarny dym na stałe zabarwił fasady sąsiednich budynków. Mieszkańcy z okolicy opowiadali później, jak bitwa wstrząsnęła ich domami. Choć niektórzy odnieśli rany od latających odłamków, żadna postronna osoba nie zginęła. Amerykanie podkreślali, że starali się unikać ofiar cywilnych, ale gdy padły pierwsze strzały, nie mieli innego wyjścia, jak odpowiedzieć z całą mocą. Śmierć Udaja i Kusaja była dla sił koalicji znaczącym zwycięstwem. Udowodniła, że nawet najpotężniejsze postacie reżimu Saddama nie mogą czuć się bezpiecznie. Dla wielu Irakijczyków, żyjących przez dekady w strachu, była to iskra nadziei na koniec terroru. Wojna była jednak daleka od zakończenia. Zaledwie kilka miesięcy później, w grudniu 2003 roku, amerykańscy żołnierze schwytali samego Saddama Husajna, ukrywającego się w podziemnej kryjówce niedaleko Tikritu. To był kolejny przełomowy moment, lecz nawet on nie przyniósł upragnionego pokoju. W Iraku narastał chaos, a ataki na wojska amerykańskie stawały się codziennością. Mimo to dla milionów ludzi upadek synów dyktatora symbolizował koniec pewnej mrocznej epoki.